Witajcie rodacy, Just Cause dwa został wybrany przez maszynę losującą, a tym razem padło na użytkownika mały czterdzieści cztery dwadzieścia dwa, także uprzejmie pozdrawiamy tego pana, no i zapraszam na kolejny odcinek programu. Grając w pierwszą część tejże gry już wtedy wiedziałem, że ta gra ma ogromny potencjał. Niestety cztery lata temu, gdy panowie ze studia Avalanche wypuścili swój produkt, nie wszystkim się on spodobał, gdyż był zbyt monotonny, a misje poboczne były nawet mniej urozmaicone, co te z pierwszej części Assassin's Creed'a. Lecz mimo to ja zakochałem się w pierwszej części i dlatego z wielkim entuzjazmem chłonąłem wszystkie trailery części drugiej, które były wypuszczane przed premierą, a panowie od P R-u stanęli na wysokości zadania, ponieważ stworzyli serię naprawdę interesujących zwiastunów. Ale przejdźmy do gry, a zacznijmy może od ogromu świata. Mamy tutaj do dyspozycji fikcyjną wysepkę o nazwie Panau. Sam obszar jest tak kolosalnie wielki, że podróż z jednego końca na drugi zajmie nam około trzydzieści minut samolotem. A jeżeli ktoś się odważy samochodem sprostać temu zadaniu, to dojedzie na drugi koniec mapy, no chyba w styczniu. Ale mało tego, nie są to tereny opustoszałe, a na pewno niejednolite. Mam tutaj na myśli, że przemierzymy pokryte śniegiem góry, pustynie, dżungle. Mamy też do dyspozycji małe wysepki. A nawet autorzy pokusili się o odwzorowanie wyspy z serialu Lost, Zagubieni. A gdy wlecimy w obszar tejże wyspy, samolot nagle nam eksploduje niczym w pierwszym odcinku Zagubionych. No, czyli ogólnie mówiąc, na zróżnicowanie terenu nie będziecie narzekać. Przejdźmy teraz do fabuły. No może słowo fabuła to za dużo powiedziane, bo tutaj praktycznie jej nie ma, ale czy to przeszkadza? Absolutnie nie. Czemu? Zaraz wam powiem. Otóż tak jak i w pierwszej części mamy tutaj trzy kluczowe gangi, które rywalizują o władzę na wyspie, mianowicie karaluchów, żniwiarzy i ularowców. I aby popchnąć główną fabułę do przodu, musimy wykonywać zadania do tych frakcji, by zyskać ich lojalność. Zadania odbieramy w podobny sposób co w G T A, z tym, że tutaj w większości odwiedzimy takie budki telefoniczne, które są rozsiane po wyspie, po czym przyjeżdża boss danej frakcji, omawia w piętnastu, maksymalnie trzydziestu sekundach główny problem i zaczynamy zabawę.
Mission for you, comrade. There is an army colonel by the name of Chen. He has taken it upon himself to crush our revolutionary force.
Tutaj od razu szefowie frakcji wykładają kawę na ławę i nie marnują czasu na zbędne informacje typu a dla kogo, po co, czemu, jak i gdzie.
We cannot allow this imperialist pig to hurt our cause. Please, help us.
Mamy to po prostu zrobić i tyle. Proste rzeczowe rozwiązanie, po którym od razu możemy zabrać się do misji.
A jak ją wykonamy? No to pewnie co gracz to inny sposób. Przykładowo możemy ukraść helikopter i ostrzeliwać wszystkich z góry, możemy przedostać się za linię wroga i likwidować ich z drugiej strony, albo jak Chuck Norris wsiąść do ciężarówki, którą okleiliśmy C cztery i wjechać w sam środek bazy, po czym uciec z ciężarówki i zdetonować ładunki. No tutaj wymieniłem wam tylko kilka standardowych przykładów, jakie można zastosować. Ograniczeniem jest tutaj chyba tylko nasz styl czy wyobraźnia. Dodatkowo za większość efektownych rzeczy, które wykonamy, dostajemy punkty chaosu. To dzięki nim odblokujemy nowe misje czy sprzęt na czarnym rynku. A jak działa czarny rynek? No mogę wam tutaj pokazać. Otóż w dowolnym momencie rozgrywki możemy przywołać helikopter z zaopatrzeniem, po czym ukazuje się nam menu i możemy kupić sobie broń czy jakiś pojazd. Ale mało tego, każdy sprzęt możemy ulepszać. No ja może upgrade'uję sobie przy okazji, o, tego Apacha. Oczywiście nie ma nic za darmo i aby ulepszyć broń czy pojazd, potrzebne nam są do tego odpowiednie zasoby. Tutaj autorzy porozrzucali po całej wyspie skrzynie z częściami, także dopiero gdy uzbieramy ich odpowiednią ilość, wtedy będziemy mogli ulepszyć swój ekwipunek. W zasadzie bardzo fajne rozwiązanie, które zmusza nas do zwiedzania wyspy i odkrywania jej uroków. Ale przejdźmy do źródła, do kwintesencji, do największego atutu tej produkcji, mianowicie do linki i spadochronu. To właśnie te dwa gadżety dają nam taki fun z rozgrywki, bo nic nam nie daje więcej frajdy jak połączenie człowieka z butlą gazową i wystrzeleniem obydwu w kosmos. Oczywiście można zrobić jeszcze miliard innych rzeczy za pomocą linki, jak przyciągać wrogów, wypychać ich z helikoptera, albo nawet pędzące samochody unieruchamiać. A wymieniłem wam tylko kilka najbardziej popularnych trików. Ale nic nie staje nam na drodze, by podpiąć pod helikopter linkę z wielką, pomnikową głową, by ją potem efektownie urwać. Albo jeszcze lepiej, podpiąć cały samochód pod helikopter, wzbić się na ogromną wysokość, puścić samochód, dogonić go w powietrzu, stanąć na dach i wejść do środka i umrzeć. Ech. Ja tutaj przeglądałem internet, by zobaczyć, jakie inne motywy wymyślili gracze i doszedłem do wniosku, że ludzka wyobraźnia nie zna granic. Just Cause dwa również posiada ponad sto pięćdziesiąt pojazdów, jak na przykład skutery, kłady, samochody, samoloty, śmigłowce, łodzie. No tutaj mamy chyba więcej środków do przemieszczania niż w G T A cztery. Jednak samo to, że mamy taki ogrom środków transportu, jest niewystarczające, ponieważ potrzebny jest jeszcze do tego ciekawy model jazdy. No i tutaj niestety, ale takiego nie znajdziemy. Ten, który autorzy zaimplementowali, jest taki średniawy. Oczywiście jest on czysto arcade'owy, jak cała gra, ale brakuje mu, no właśnie, czegoś mu brakuje. Jest po prostu taki sztywny, poprawny i nic poza tym.
Tutaj lepiej wypada model pilotażu samolotami i łodziami, ale wracając do samochodów, to te mają bardzo fajny model zniszczeń. Zresztą sami popatrzcie. Gra oczywiście jak na otwartego sandboxa przystało, nie dość, że posiada misje poboczne, to jeszcze kilka innych ciekawostek ma ukrytych. Tak więc mamy oczywiście wyścigi, które są porzucane na całym obszarze, w skład których wchodzi między innymi ściganie się kładami, samolotami czy base jumping. No, czyli są takie wyścigi, w których skaczemy na przykład z wieżowców. No i muszę powiedzieć, że pod względem wyścigów jest lepiej niż w G T A cztery. Tutaj są one przemyślane, efektowne, zwiedzamy przy tym wyspę. No ogólnie nie mamy wrażenia, że są wepchane na siłę. A jeżdżenie od bramki do bramki, mimo że do trudnych nie należy, no sprawia nam frajdę. Mamy również masę wiosek czy obiektów wojskowych na wyspie. Tutaj również ciekawe rozwiązanie zostało wprowadzone. Otóż gdy takie miejsce odnajdziemy, zaznacza się ono na mapce, po czym gdy chcemy nabić sobie punkty chaosu i dostać kilka skrzyń z częściami, które potem wymienimy na ulepszenia, musimy w takiej wiosce czy bazie rozwalić wszystkie konstrukcje typu wieże, generatory, składy paliwa, no czy moje ulubione rurociągi z gazem, po czym poszukać ukrytych skrzyń, no i wtedy, gdy to zrobimy, na mapce zostanie zaznaczone takim ptaszkiem, że obszar odkryty i mamy dodatkowe zasoby. Lecz przejdźmy do wad, których o dziwo jest stosunkowo mało. Oczywiście największym jest płytka fabuła, no i aktorzy, którzy podkładali głos, no mogli się trochę bardziej postarać. Nie wspomniałem wcześniej o grafice, ale sądzę, że sami posiadacie oczy i widzicie tą przecudowną grafikę. Niestety za tym idzie fakt, żeby pograć w H D z wszystkimi bajerami włączonymi, potrzeba monstrualnego peceta. No i jest jeszcze kilka pomniejszych wad, ale sądzę, że nie są one aż tak rażące, by poświęcać im czas. Reasumując, po średniej pierwszej części Just Cause'a nie spodziewałem się takiego obrotu zdarzeń, by druga część zrobiła taki zwrot i była aż tak dobra, lecz stało się. Mamy masę misji, które tym razem nie są nudne i powtarzające. Ogromna wyspa, która posiada masę wiosek czy terenów rządowych, które czekają na nasze odkrycie. Gadżety takie jak linka i spadochron, które dają nam wręcz niewyobrażalne pole do popisu. Masa wozów. No i tak mógłbym wymieniać dość długo. Według mnie jest to pretendent na rywala G T A. Może jeszcze nie teraz, ale trzecia część, która na pewno się ukaże, powinna nieźle namieszać w świecie gier. No i cóż, dzięki serdeczne za uwagę. Trochę się rozgadałem, ale mam nadzieję, że było słychać w moim głosie, jaką radość czerpałem z tejże gry. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!